Witam Państwa w sobotę. A w środę, w środę jedenastego listopada są moje imieniny. Od lat popołudnie imieninowe spędzam w gronie patriotów na Marszu Niepodległości. Nie wiem, jak będzie w tym roku, bo są takie przecieki, że być może Marszu Niepodległości nie będzie. Nie będzie, to nie będzie. Ale ja bym bardzo był szczęśliwy, gdybym mógł w ten dzień o jedenastego, o czternastej przespacerować się z przyjaciółmi po Śródmieściu Warszawy. Tak czy inaczej, nie chcę prezentów, życzenia chętnie, ale na odległość i przez, przez jakąś maseczkę. Najlepiej może być kominiarka, nie? Kominiarki są fajne. A więc życzenia chętnie, ale tak właśnie dwa metry, półtora metra ode mnie. No i przejdźmy się razem kawałek, zachowując wszystkie dystanse, odstępy i różne inne bardzo ważne obostrzenia. Będę sobie stał w takim ubraniu mniej więcej jak teraz. No, jak będzie przypadkiem deszcz, a może trochę padać w środę, jak będzie przypadkiem deszcz, to jakiś tam może parasol będę miał. Parasol będę miał, jeżeli będę miał, to raczej nie czarny, tylko pewnie taki beżowy, jasny. No bo trzeba mnie rozpoznać jeszcze, jak będę w, w takim stroju, o takim, to może nie każdy mnie rozpozna, prawda? Bo to tak wszyscy teraz chodzą w kominiarkach i w czarnych okularach. No. Także będę czekał prawdopodobnie pod rotundą przy rondzie de Gaulle'a, przepraszam, źle, stój, przy rondzie Dmowskiego, przy rondzie Romana Dmowskiego, centrum Warszawy, samo centrum, pod domami centrum, stacja metra centrum. Warszawiacy znają, nie warszawiacy też powinni znać. No i po prostu, no, pójdziemy sobie na spacer, nikogo nie denerwując, spokojnie. A ja będę miał takie poczucie, że tradycji stało się zadość, niezależnie od tego, co wymyślą koledzy z zarządu Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, których oczywiście też najserdeczniej zapraszam na moje imieniny pod rotundą w Warszawie w środę jedenastego listopada o godzinie czternastej. Gdyby pod rotundą coś się działo, na przykład, przykład gdyby były jakieś dziewczynki albo coś takiego, no to będziemy się tam gdzieś, będziemy do siebie machać, tak, w okolicy. Okolice ronda są duże, jest dużo wolnej przestrzeni, to też jest istotne. W razie czego można, jakbyśmy musieli gdzieś tam biegać, to będzie gdzie biegać.
Żegnam się zatem z Państwem tutaj. Myślę, że nie, do, nie dłużej niż do jutra, bo nie wytrzymam, żeby czegoś nie nagadać, a w realu do środy, do godziny czternastej.